Dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu Wisły Kraków z Sandecją Nowy Sącz. Jest z nami trener gości, pan Dariusz Dudek. Dobry wieczór, panie trenerze. Poprosimy o komentarz do meczu.
Dobry wieczór. Na pewno z niecierpliwością po naszych przygotowaniach czekaliśmy na to dzisiejsze spotkanie. Spotkanie, które miało dwa oblicza. Natomiast myślę, że wyszliśmy z tego meczu w całości. Wiadomo, że chcielibyśmy wygrać tutaj na tak trudnym stadionie, jakim jest Wisła. Natomiast ta nasza inauguracja już od piętnastu lat, nasi historycy klubowi już nam przypomnieli, że piętnaście lat nie jesteśmy w stanie wygrać tego pierwszego inauguracyjnego meczu, więc chcieliśmy bardzo go wygrać. Natomiast no, dzisiaj Wisła postawiła nam wysoko poprzeczki i myślę, że naprawdę nie jeden klub tutaj przegra. Wisła jest to klub, który ma potęgę, jeżeli chodzi o kibiców, o, o zaplecze. Tu jest duża historia, więc z tym przeciwnikiem naprawdę będzie coraz trudniej zremisować. Już nie mówię o tym, żeby wygrać. Natomiast ja muszę pochwalić mój zespół. Zagraliśmy bardzo dobrze taktycznie, mieliśmy kilka ciekawych sytuacji. Szkoda, że nie udało się jednej z nich wykorzystać, ale myślę, że jestem zadowolony, bo ten pierwszy mecz to jest mecz, w którym tak naprawdę nie wiemy, na co nas stać i jak zagra przeciwnik, więc myślę, że po trzech, czterech kolejkach będziemy w stanie określić, o co gramy. Tak naprawdę my cały czas, i ja będę powtarzał to jak mantrę, że będziemy grali o utrzymanie w tym sezonie. Wisła musiała dzisiaj wygrać. Wisła jest to klub, który musi zrobić tą ekstraklasę w ciągu tego roku, a my chcemy, więc ja będę powtarzał jeszcze raz, my mamy się utrzymać, aczkolwiek bardzo cieszą nas rzeczy, które dzieją się wokół naszego klubu, bo to, że budujemy stadion, że wracają do nas nowi sponsorzy, nowi starzy, bo myślę, że tu prezes Szubryt, który wczoraj wrócił do naszego klubu, też jest taką osobą, która może przyciągnąć kolejnych wielkich sponsorów, a przy okazji później możemy mówić o tej ekstraklasie, bo po ostatnim sezonie coraz częściej się mówi o ekstraklasie w Sączu, ale myślę, że tam jeszcze trochę potrzeba czasu na to, żeby zrobić ekstraklasę. Tyle. Dziękuję.
Dziękuję pięknie i zapraszamy do zadawania pytań.
Dziękuję. Nie ma.
Nie ma pytań. Dziękujemy, panie trenerze.
Bardzo dziękuję.
Dobry wieczór, witamy Państwa po przerwie. Gościem drugiej części konferencji prasowej jest trener Wisły Kraków, pan Jerzy Brzęczek. Panie trenerze, poprosimy o kilka słów komentarza.
Dzień dobry, witam serdecznie. Oczywiście mamy za sobą inaugurację pierwszej ligi. Myślę, że również ten mecz pokazał, jak, jak te nasze spotkania będą wyglądać, jaka będzie agresja, jakie, jak duża ilość fauli. Na pewno w pierwszej połowie no, nie stworzyliśmy sytuacji, jeżeli chodzi o, o nasze rozegranie. Byliśmy zbyt, zbyt wolni w tym rozegraniu, nie, nie potrafiliśmy sobie stworzyć przestrzeni. Później w drugiej połówce po wprowadzonych zmianach ci zawodnicy z większym doświadczeniem zaczęli więcej kreować sytuacji, ale na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego dzisiejszego spotkania. Z drugiej strony to było pierwsze spotkanie o punkty. Patrząc również na, na tą sytuację, jeżeli chodzi o budowę tej drużyny, ilość nowych zawodników, jesteśmy praktycznie teraz w czwartym, piątym tygodniu wspólnej pracy. Również mamy jeszcze kilku zawodników, którzy do nas doszli w późniejszym okresie czas, czasu, tak jak Momo, Pereira, którzy potrzebują troszeczkę czasu na to, żeby dojść tą stroną fizyczną do, do takiej pełnej, pełnej już jak gdyby dyspozycji fizycznej. Myślę, że również jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, ta grupa młodzieży, w szczególności Duda, to było jego pierwsze spotkanie, ale myślę, że debiut bardzo udany i na pewno to taki zawodnik, który, który będzie się, będzie się rozwijał. Myślę, że również jest to taka sytuacja, kiedy, kiedy to doświadczenie zebrane przez niego w tych następnych spotkaniach, myślę, że na pewno będzie procentować. Dziękuję.
Dziękuję, oddaję Państwu głos. Grzegorz Wojtowicz.
Panie trenerze, pan często mówiąc o zawodnikach, nie wiem, wypowiada się, że się dobrze prezentują na treningach, natomiast no, boisko zazwyczaj ich bardzo negatywnie weryfikuje i dzisiaj chyba też kilka takich negatywnych bardzo weryfikacji było, bo, bo po prostu, nie wiem, taki Enis Fazlagić to po prostu no, się nadawał do zmiany chyba w trzydziestej minucie. Widać, że on nie potrafi nawet podać piłki na, na kilka metrów celnie, jest poza, mentalnie poza grą. Widać było, że ta druga linia w tym zestawieniu w ogóle sobie nie radziła. Skrzydłowi nie przeprowadzili ci, co wyszli, no żadnej akcji w pierwszej połowie. No wyglądało to fatalnie. Pan mówi o uczeniu się ligi, natomiast tu brakowało elementarnych piłkarskich atutów. Czy, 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 czy
Oczywiście mówiąc, mówiąc o tym, że, że na pewno musimy patrzeć na, na to, że, że grając teraz w pierwszej lidze na pewno jest to inne niekiedy zachowania, jeżeli chodzi o taką agresywność i, i, i faule. To, co pan powiedział odnośnie pierwszej połowy, zgadzam się w stu procentach, ale to również wynikało z tego, że Ta strategia na to, na to spotkanie wynikająca z tego, że i, i Momo, Cissé, jak również Pereira, to co wcześniej powiedziałem, nie są jeszcze na dzień dzisiejszy w stanie zagrać całego spotkania, dlatego też ten plan był taki, że ci zawodnicy wejdą w drugiej połówce. Jeżeli chodzi o Enisa, to również wynikało z tego, że mamy trzech zawodników spoza, spoza Unii. W tej w pierwszej połówce był Mehremić i, i, i Fazlagić, dlatego też ta zmiana spowodowana w drugiej połówce była tym, żeby nie blokować sobie jednego miejsca, ale na pewno, na pewno Enis jest takim zawodnikiem, który będąc tutaj w Wiśle Kraków na, na tą chwilę na pewno jest pod dużą presją i, i nie zawsze potrafi sprzedać swoje, swoje umiejętności.
Grzegorz ponownie.
Zapytam, no bo też no, sporym też rozczarowaniem, wiadomo, miał kilka udanych akcji, no ale jak na taką osobę, która ma ciągnąć tą drużynę i być gwiazdą, to Luis Fernandez był zupełnie na tej pozycji numer dziewięć schowany. To, co mówiłem na konferencji przedmeczowej, że, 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 że jego po prostu szkoda na, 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 na taką walkę i czekanie na podania, gdy on mógł grę, grę kreować i, i po prostu to była jakby strata zawodnika, ustawiając go na, na tej pozycji. Kiedy można się spodziewać, czy przez ten weekend coś się posunęło w sprawie napastnika? No kibice też wyrażali już swoje zniecierpliwienie tą sytuacją, bo, no, no bo ta sytuacja trwa. No, kolejny mecz Wisły bez bramki, bez sytuacji, no praktycznie, także no, czy, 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 no nie widać, że, że, żeby, żeby po, po tym okresie przygotowawczym były dzisiaj jakieś zalążki drużyny, która by walczyła o awans.
Rozmawialiśmy na ten temat. Jasne, wie pan, ja pamiętam tamten sezon, kiedy zaczęliśmy jako Wisła od zwycięstwa trzy do zera i niestety źle się to dla nas skończyło. Jasną rzeczą, że my też nie jesteśmy zadowoleni z tego dzisiejszego pierwszego spotkania, ale tak jak już wcześniej powiedziałem, praktycznie na boisku była, był zespół, który, który w dziewięćdziesięciu procentach jest zupełnie inny w porównaniu do ostatniego sezonu. Grał pierwszy mecz o, o, o punkty przed własną publicznością, kilku, kilku młodych zawodników w tej pierwszej podstawowej jedenastce, patrząc na Starzyńskiego, patrząc na, na Dudę, tak więc na pewno nie jest to dla nich łatwy moment, ale tak jak powiedziałem, ci zawodnicy, którzy, którzy są bardziej doświadczeni, mają więcej umiejętności na tą chwilę i doświadczenia. Dopiero, dopiero dołączyli do nas troszeczkę później, dlatego też nie są jeszcze na tym etapie fizycznym, na jakim byśmy chcieli, żeby byli.
Michał Knura.
Dobry wieczór, trenerze. Mam takie mieszane uczucia po tym meczu i, i nie mówię tu o, o tym, co było tylko na boisku. Z jednej strony prawie szesnaście tysięcy kibiców, w wielu minutach fajna atmosfera, a z drugiej strony mecz dwa razy przerywany przez pseudokibiców, przez kibiców, którzy może nie jakoś racami, ale tymi serpentynami, też zaczęliśmy z opóźnieniem. Wybijało to, to was z rytmu, pana piłkarzy?
Oczywiście trudno powiedzieć, ale myślę, że na pewno w drugiej połówce, w tym momencie, kiedy, kiedy zaczęliśmy stwarzać sytuację, zaczęliśmy grać bardziej ofensywnie i kreować tę sytuację, ten moment, ten moment, kiedy ten mecz był przerwany na kilka minut, oczywiście można teraz dy-, dywagowa-, dywagować i, i zastanawiać się nad tym, czy to miało jakiś wpływ, ale to myślę w tym ostatecznym rozrachunku nie jest jak gdyby realne do ocenienia, czy to miało wpływ, czy nie. Ale na pewno był to taki moment w drugiej połówce, kiedy zaczęliśmy przeważać, stwarzać sytuację i, i mocno naciskać drużynę Sandecji.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? Skoro nie ma, to bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję.